Witajcie w kolejnym odcinku. Kolejny świąteczny odcinek. Dzisiaj jest, można powiedzieć, pierwszy dzień eventu. Wczoraj, wczoraj była, że tak powiem, pierwsza noc. I mamy nowego bossa na rajdach pierwszego, pierwszego poziomu. Jest to Wailmer, który jest dosyć rzadki i potrzebuje czterystu cyklów na ewolucję. Tak sobie zrobimy jego rajda. Zobaczymy, co to jest. trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt dziewięć C P, nawet nie mam pojęcia, jaki jest sto procent. Tu sobie szybko zmienimy i będziemy go bić Rajku sto procent. Wyjdziemy, bo mamy sto sekund, więc w ogóle zobaczymy sobie, jakie Niantic nam zrobił niespodzianki, jeżeli chodzi o ten event, bo nie wszystkiego nie powiedzieli. Skorzystamy wtedy ze strony pokemon go kropka p l. I tak, mm, mamy mega dużo starterów z trzeciej geny, mamy mega dużo torchików, Mudkipów, Treecko, wszędzie, wszędzie, wszędzie. Mamy tego jak tak zwanego głodnego Wailmera, czyli czterysta candy, żeby go zrobić. Jest on właśnie bossem rajdowym. I prezent w ataku prezent, czyli tak, jeżeli łapiemy Delibirda z atakiem prezent, mamy więcej Stardusta za niego. Jeżeli łapiemy Pikachu'a z atakiem prezent, bo może teraz mieć atak prezent, dostajemy więcej Stardusta. Jest taki zwany niby bug z Pikachu, ale to, to jest ważne. Mamy kolejnego nowego shiny Pokemona, jest nim Snorunt, tutaj właśnie go możemy zobaczyć. Także na niego jeszcze poluję, jeszcze nie mam. Mógłbym już zrobić jego ewolucję, ale chcę złapać po pierwsze dobre I V albo shiny. Mamy sześciogodzinne lury, miła niespodzianka. Relicanth, Pokemon, który kurczę nie wiadomo czy będzie regionalnym, czy jest mega ultra rarem jak Unknown, ponieważ jakby niby są dwa doniesienia z Nowej Zelandii. Ale to jeszcze nie wiadomo, czy to prawda, musimy na to jeszcze trochę poczekać. Mamy nowe poksy w jajkach, mamy z dwóch kilometrów jak lecą nam Wailmery, Ludwiski, Pichu ze świąteczną czapeczką, Barbora, Barboach i Spheal. Ja Wailmera dzisiaj wyklułem z dwójki. Mamy z piątki, mamy Lotoada i Corphisha, tego jeszcze nie miałem. I z dziesiątki mamy Feebasa. Feebas jest naprawdę mega rarem, trzeba go złapać, przejść z nim dwadzieścia kilometrów, sto tych, sto candy, żeby go zelwować w Milotika. My wracamy do tego, do naszej apki, bo właśnie zostało nam dwanaście jedenaście sekund i sobie zbijemy Wailmera. Yy, ja dzisiaj już sobie zrobiłem trzecią tą, trzecią formę Spheala, nie pamiętam jak on się nazywa. Zresztą nieco nieistotne, bo udało mi się go złapać na buście pogodowym, rano był on niby w Gdańsku śnieg. Udało mi się go złapać na bu-, ale on jest wielki. Udało mi się go złapać na buście pogodowym, więc mam dziewięćdziesiąt pięć przecinek sześć procent, więc jest już trzecią formą, bez w ogóle używania Rare Candy. Sfile są na każdym rogu, na każdym pokestopie prawie, na każdym lurze. Po parę leci z Incensa. Boże, ten Wailmer schodzi za chwilę już. Tak jak teraz patrzę, to mi się wydaje, że on schodzi szybciej niż Magikarp. Nie mam pojęcia, jakie C P musi mieć, żeby być stuprocentowym. Trzy złote maliny, dwa super pontiony, pięćset Stardusta, trzy tysiące expa, <clears throat> czternaście kulek, nie wiem co mam z tym zrobić, bo gym też niebieski.
Wailmer na dziko, zacznę dziko z rajdu. Dzisiaj jednego na dziko też złapałem, jak byłem w pracy, jak szedłem po kawę, udało się. No i wiadomo, no czterysta candy, pineapple, bo co innego. czterysta candy, pineapple. Trafiliśmy. Raz, dwa i dwa. I wyszedł. Zobaczcie go. Dobra, jeszcze raz pineapple. Bez pineapple wiadomo, on musi wejść z pineapplem. To też jest upgrade. Muszę w ogóle wrzucić na te nowe Pokemony kółka, bo słabo. Na chwilę mam wrzucone kółko, bo złapałem tego dzisiaj chyba z trzydzieści. Także Wailmer siedzi. Zaraz sobie zobaczymy jego I V-kę. Aparais, Wonder, Attack i Exit. No to nie tak źle. Attack i Exit, może dziewięćdziesiąt jeden. Sobie odpalimy szybko naszą zajebistą apkę, którą jest C L C I V i sprawdzimy dokładnie, co za shit żeśmy złapali. Ogólnie w dalszej części filmiku postaram się złapać jakieś Pokemony, które teraz wyszły, których jeszcze nie mamy. Z Wailmerem w ogóle jest porażka, jeżeli chodzi o skanowanie go C L C I V, bo po pierwsze zasłania łuk, ale to nie jest problem, bo możemy sobie to wyregulować ręcznie między osiemdziesiąt dziewięć a dziewięćdziesiąt jeden, także musimy zeskanować yy, Aparaiza jego, to też jest zajebista opcja w C L C I V, bo zawęża nam, zawęża nam Pokemona. I to jest osiemdziesiąt osiem przecinek dziewięć, także niestety dla mnie to jest typowy transfer, który robimy od razu, sobie nie zaśmiecamy, chociaż mamy miejsca multum. Tu widzimy Groudon zaraz się kończy, jakieś lury odpalone i T P i T D. Dzisiaj nie zrobiłem ani jednego Groudona, jest to mój dzisiaj pierwszy rajd. Nie miałem w ogóle czasu, praca, święta i te sprawy. Praca, święta i te sprawy, sobie tam zamknąłem parę rzeczy. Yy, więc co, ja sprawdzam mapę, żeby zobaczyć jakieś nowe Pokemony, jakiegoś może Kradanta, Corphisha, może Feebasa zobaczymy. Zobaczymy, co będzie za chwilę. No niestety nic dobrego się nie respi w Trójmieście, znaczy się respi, ale niestety są święta i jak klikam na Google Mapy, to mi pokazuje czasy takie, w jakich ten Pokemon znika. Więc byliśmy w Maku, ale patrzymy, o, Snorant mi znikł, cholera. Dobra, walić Snoranta. Przyjechaliśmy po Vaporeona pierwszolevelowego. Vaporeon na pierwszym levelu, czterdzieści trzy C P, także sobie <laughs> zapiemy go na Pineapple, jakby, jakbyśmy mieli i weekendy mało, ale i tak Ultra Balla w, w niego rzucimy. Także wapek pierwszopoziomowy, bo nie ma <laughs> naprawdę, nie ma naprawdę po co jechać. Jak są już jakieś, chociaż nie wiem, chociażbym powiedział po Wailmery, bo czterysta candy trzeba mieć na Wailorda, to niestety respią się. A nie, Snorant się pojawił z powrotem. Może będzie shiny, shiny check. Nie jest shiny. Także łapiemy Snoranta, on też ma zajebiste C P, to już na Pokeballu.
Yy... Dalej będę strugał tą mapę, żeby zobaczyć coś ciekawego. Były jakieś tam Mudkipy, dziewięćdziesiąt trzy procent, ale tam siódmy czy ósmy level, także mi w ogóle się nie opłaca po to jechać, bo już mam Swamperta dziewięć osiem z dobrym, z dobrym C P dosyć. Dobra, ja wracam szukać mapy, mam nadzieję, że... Szukać mapy, szukać poksów na mapie, mam nadzieję, że coś ciekawego znajdziemy jeszcze do tego odcinka, bo jest słabo. I wyczailiśmy na mapie, że mamy Makuhitę sto procent, właśnie pod nią podjechaliśmy na jakieś podwórko. Klikamy Makuhitę sto procent, ona jest boosted by weather, dobrze, że się pogoda nie zmieniła. czterysta cztery C P tylko, ale to jest sto procent. Także poki sto procent łapiemy zawsze na złotej malinie, obojętnie jaki level, jaki Pokémon. Dla bezpieczeństwa złota malina, Ultra Ball. Kurwa, zajebali koszyk ze sklepu. Także Makuhita za pana, koszyk zajebany, wszystko się zgadza. Teraz zobaczymy, czy to jest na pewno ta Makuhita. Aparise, Wonder, H P, Atak, Defense i Exceed. Czyli to jest Makuhita sto procent, od razu gwiazdka. Od razu ją sobie podpiszemy. Czyli mamy takie, ja mam takie swoje różne ciekawe znaczki, bo ogólnie mam zrobione to w ten sposób, że pisząc różne znaczki, slashe, kropki, inne pierdolniki, jak ustawię sobie swoje wszystkie Pokemony nazwą, to lecą od stówki do dziewięćdziesiąt jeden przecinek jeden, a potem, potem już nie ma nic, bo ja innych nie kolekcjonuję już. sto procent, teraz ten ok. I co? I zrobimy od razu sobie jego ewolucję, Hariyamę. Hariyamę już mam, ale tego od razu zrobimy ewolucję. Ale to już apka przymuliła. Jeszcze raz, evolve. Tak, chcę zewoluować. Network error. To uwielbiam, tak. Errory w Pokemonach. Aha, chcę zrobić ewolucję Hariyamy na Hari, w Hari, chcę zrobić ewolucję Makuhity, czyli chcę zrobić Hariyamę. I klikając Evolve, mam network error. To jest pewnie coś internet się ściął. Wyłączymy na chwilę, tu jakiś mamy tak, komentarz Charizard X na YouTubach, bo jest konkurs na YouTubie. Na niego oglądając ten filmik jeszcze zdążysz do poprzedniego filmiku o kartach. Także zapraszam. Zresetowa-, zresetowaliśmy transmisję danych i teraz powinno już się zewoluować. Dalej się nie chce zewoluować. Dobra, nieważne. Trudno to trudno. Network error. Poochyeny nie łapiemy, nie chce mi się. Także ja wracam do mapy i mam nadzieję, że to nie będzie koniec.
I dojechaliśmy jeszcze po Feebasa, mega rare. Można go wykluć z dziesiątki, ale uwaga, mamy go na dziko. Wild Feebas appeared. Nowy wpis do C P dwadzieścia, poważnie. Z Feebasa wychodzi zajebisty pox. dwadzieścia C P, Pineapple, nie ma bata, nie? Z niego wy-, będzie Milotic, z nim trzeba przejść dwadzieścia kilometrów i yy, mieć sto candy, żeby zrobić w Milotika go. Milotic bardzo fajny Pokémon. Więc to jest pierwszy krok do Milotika. Obojętnie, że ma C P dwadzieścia, jeżeli jest jakimś dobrym wonderem, to ja w to pakuję, nie? Nowy wpis do Pokédexu, Feebas złapany. I sprawdzamy Aparaiza. Above average, no, czego się spodziewać. No niestety, above average, ale sześć candy już mamy. I co najważniejsze, mamy podpisane na ekranie, że musimy z nim przejść dwadzieścia kilometrów do jego ewolucji, także pod konkretnego Feebasa będziemy chodzić, więc ja czekam dalej na Feebasa z dobrym I V. Miejmy nadzieję, że z dziesiątkiem się wykluje. Ja jeszcze sprawdzę mapę yy, i zobaczymy, czy coś jeszcze po, czy jeszcze po coś pojedziemy, czy tylko wam sprzedam jednego newsa, ale ten news to jeszcze za chwilę. Także zapaliśmy Feebasa, niestety nic się fajnego nie respi. Znaczy zrespił się kolejny Feebas, ale to by trzeba było wejść na Klify Orłowskie w Gdyni, więc sobie darujemy. Takim szybkim newsem jest to, że Relicanth jest kolejnym, y, regionalnym Pokemonem, którego możemy złapać niestety tylko w Nowej Zelandii. Także <laughs> kurde, chyba trzeba odkładać hajs i lecieć do Nowej Zelandii. Mi się wydaje, że do Nowej Zelandii to w dwie strony samolotem to będzie z pięć kafli nawet. Pewnie takie ceny podobne jak do Australii, także raczej w najbliższym czasie tego nie zobaczymy, nie złapiemy itp. Itd. Także widzimy się w kolejnych odcinkach. Ja liczę na wasze łapki w górę, subskrypcje, dzwoneczki, wszystkie inne te pierdoły. Zobaczcie, co tam się dzieje na Facebooku i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli macie jakieś pytania, to możecie mnie śmiało pisać. Piątka dla was i do zobaczenia.